Instrukcja przebiegu pierwszego logowania do platformy transakcyjnej Sidoma Online. Sidoma Online pracuje na systemie operacyjnym Windows. Do jej uruchomienia niezbędna jest instalacja Java. Proces instalacji Java jest zaprezentowany w osobnej instrukcji. Tu zaprezentujemy, jak uruchomić Sidomę, korzystając z przeglądarki Microsoft Edge. W innych przeglądarkach ten proces przebiega bardzo podobnie, gdyż tak naprawdę przeglądarki używane są jedynie w procesie pobierania pliku, który uruchamia Sidomę. Jedyna różnica to miejsce okna przeglądarki, w którym prezentowany jest proces pobierania pliku. W przeglądarkach Microsoft Edge, Mozilla Firefox czy Opera prezentowany jest on w prawym górnym rogu okna, a w Chrome w jej lewym dolnym rogu. Poza tym Mozilla zada o jedno pytanie więcej o uruchamianie pobranego pliku. Zacznijmy zatem od uruchomienia strony głównej domu maklerskiego. W tym celu wpisujemy w pasku adresowym przeglądarki d m b p s kropka p l. W prawym górnym rogu okna głównego domu maklerskiego klikamy klawisz Makler kropka net. Jest to handlowa nazwa Sidomy. Tu z kolei klikamy klawisz Uruchom, umiejscowiony na prawo od frazy logowanie do systemu Makler kropka net. Widzimy, że proces pobierania pliku prezentowany jest w prawym górnym rogu okna przeglądarki. Teraz sprawdźmy, jak to wygląda w innych przeglądarkach. Kolejno Mozilla, Opera i Chrome. A więc Mozilla. Klikamy klawisz Uruchom. Pobieranie pliku prezentowane jest w prawym górnym rogu. Następnie Opera. Klawisz Uruchom. Tu również prawy górny róg. I wreszcie Chrome. Klawisz Uruchom. I tu prezentacja w lewym dolnym rogu okna przeglądarki. Wracamy do Microsoft Edge w celu kontynuacji procesu. Teraz uruchamiamy pobrany plik. Pojawia nam się okno z pytaniem, czy ruch uruchomić aplikację. Klikamy klawisz Run i przechodzimy dalej. Czasami przed tym pytaniem może się pojawić inne pytanie o aktualność Java. Wtedy wybierzemy opcję później, z angielskiego later, i przechodzimy dalej do okna logowania.
W tym polu wpisujemy login, który został dostarczony mailowo z aktywacją rachunku. W przykładzie jest to taki login. Klikamy OK. Przechodzimy do hasła, do wpisania do hasła do logowania. W tym miejscu wpisujemy wybrane znaki hasła do jednorazowego logowania, które zostało dostarczone mailowo jako informacja dodatkowa do aktywacji rachunku. W przykładzie mamy do wpisania drugie, trzecie, piąte i szóste i dziewiąty znak hasła do logowania. Wpisujemy zatem. Klikamy zatwierdź. Jeśli wszystko zostało wpisane poprawnie, system zakomunikuje wykrycie braku klucza zabezpieczającego. Klikamy dalej. Następnie system prosi nas o ustalenie hasła do klucza zabezpieczającego. Hasło składa się z dziesięciu minimum i maksimum szesnastu znaków. Musi mieć co najmniej jedną dużą literę, co najmniej dwie cyfry. Nie może zawierać znaków specjalnych. Nie rekomendujemy też wpisywania znaków typowych dla polskiego alfabetu, na przykład O czy E. Może to być to samo hasło, które za chwilę będziemy ustanawiać jako docelowe hasło do logowania, ale może też być inne. Wtedy trzeba tylko pamiętać, że mamy dwa różne hasła w procesie logowania. Wpisujemy i klikamy dalej. Teraz trzeba wskazać lokalizację, gdzie klucz zabezpieczający zostanie zachowany. Komputer wskaże lokalizację domyślną, ale oczywiście możemy go zapisać tam, gdzie chcemy. Tak czy inaczej, trzeba zapamiętać, gdzie klucz zostanie zapisany, bo przy każdym kolejnym logowaniu system będzie pytał o klucz. Domyślnie podpowiada się także nazwa klucza, to jest P R V key z rozszerzeniem P E N. Klikamy zatem Zapisz I otrzymujemy informację, że operacja została wykonana prawidłowo. Klikamy OK i przechodzimy do okna do ustalenia docelowego hasła do logowania. W oknie Zmiana hasła stare hasło oznacza jednorazowe hasło, które zostało nam dostarczone w mailu z informacją dodatkową do aktywacji rachunku, a które niedawno używaliśmy do zalogowania, wybierając wybrane znaki hasła. Nowe hasło to hasło, które będziemy docelowo używać do logowania. Jak było wspomniane przy ustanawianiu hasła do klucza zabezpieczającego, może to być to samo hasło, a może być inne, czym zwiększymy poziom zabezpieczenia w dostępie do rachunku. W polu potwierdzenie wpisujemy ponownie docelowe hasło do logowania. Zatem klikamy zatwierdź i otrzymujemy komunikat, że hasło zostało pomyślnie zmienione. Wciskamy OK i przechodzimy do obsługi rachunku. Jak ustawiać okna w poszczególnych żądane konfiguracji? O tym w innych instrukcjach. Dziękuję.